No, trzy do zera, wreszcie zwycięstwo w tym roku. Ulżyło?
No myślę, że powinno tak wyglądać każde spotkanie, e, przede wszystkim u siebie, bo gramy u siebie, zespoły tu przyjeżdżają, my musimy atakować, strzelać bramki. E, wiadomo, było parę błędów, ale myślę, że Podbeskidzie dzisiaj nie zagroziło nam. W zasadzie przez ani przez moment wygraliśmy dobrze w obronie, a, a strzeliliśmy to, co mieliśmy. Myślę, że tak to powinno wyglądać. E, cieszymy się ze z pierwszego zwycięstwa w tym roku. Myślę, że jest to ważne zwycięstwo, jeżeli chodzi o przebieg tabeli. Wiemy, że w zasadzie każdy zespół, który gdzieś tam z nami graniczył punktami, potknął się w tej kolejce. My, my jak można powiedzieć, dopisujemy swoje, sobie trzy punkty i prze, po, powyższamy przewagę nad, nad przeciwnikami i chcemy w każdym kolejnym spotkaniu wygrywać. I wiem, że teraz mamy trzy bardzo ciężkie mecze i, e, i będzie od tych meczów dużo zależało.
Zwycięstwo trzy do zera. Wynik wydaje się, że to po wyniku wydaje się, że to był łatwy dla was mecz, ale mimo wszystko Podbeskidzie dobrze grało i, i nawet tren, prezes Bogusław Leśnodorski po meczu tweetnął, że no możecie grać zdecydowanie lepiej.
Tak, ja się z tym zgodzę, że, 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 że do naszej gry na pewno jest parę zastrzeżeń. Tak jak wspomniałem wcześniej, błędów było, było kilka, na szczęście Podbeskidzie tego nie wykorzystało. A my myślę, że, że możemy być zadowoleni z tego, że w zasadzie tych sytuacji nie mieliśmy dużo, a strzeliliśmy trzy bramki. Myślę, że to, to też świadczy o klasie zespołu, kiedy, kiedy ta gra momentami się nie klei, a, a wygrywa się trzy zero, więc ja myślę, że przede wszystkim z tego możemy być zadowoleni, bo w poprzednich spotkaniach było dużo sytuacji, fajna gra ofensywna, a tych bramek nie było, było wiele, a dzisiaj, dzisiaj było skutecznie.
Trener Berg was nastawił tak ofensywnie, żeby właśnie i na początku pierwszej, i na początku drugiej zdecydowanie tak zagrać do przodu, bo strzeliliście właśnie i na początku tej pierwszej, i drugiej odsłony.
Wiedzieliśmy o tym, że e, czym szybciej strzelimy bramkę, tym, e, tym będzie dla nas łatwiej. Wiemy z doświadczenia, że Jagiellonia strzeliła na bramkę bodajże w pierwszych piętnastu minutach i to im się ułożyła gra. My chcemy u siebie zdobywać bramek sporo, chcemy atakować od początku i fajnie, że się udało teraz strzelić bramkę od samego początku i jakby można powiedzieć, ta, ta bramka ustawiła wynik spotkania i, i my, my graliśmy spokojniej. Podbeskidzie musiało się troszeczkę odkryć, no i co za tym idzie, strzeliliśmy kolejne bramki.
Cieszy, że najwięksi rywale pogubili punkty. To na pewno, bo już cztery akurat przewagi, więc będzie teraz myślę, że spokojniej do końca.
Tak, my przede wszystkim musimy patrzeć na siebie, ale rzeczywiście to, co się dzieje za nami, w jakiś sposób nas interesuje i, i dotyczy, więc jakby nie patrzeć, musimy na to spoglądać, ale, ale mówię, wszystko zależy od nas i jeżeli my będziemy wygrywać, to, to nie ma o czym mówić, mistrzostwo zostaje w Warszawie.
Ja dzięki. To chyba ulżyło, prawda?
Fajnie smakuje. Po tym wszystkim, co udziało się w tygodniu, było nam to potrzebne na psychikę i na tym, że znowu byśmy uwierzyli w to, że jesteśmy dobra drużyna.
Prezes Leśnodorski po meczu stwierdził, że ta gra mimo wszystko, chociaż było zwycięstwo, nie była najlepsza. Zgadzasz się z tą opinią?
Graliśmy na tyle dobrze, na ile nam pozwoliło boisko. Powiem tak, bo moim zdaniem był to wymagający mecz dla chłopaków na, na, na boisku, bo ciężko przyjmować piłkę, jakoś opanować ją i szybkie podanie. Po prostu nie da się na tym grać i jesteśmy szczęśliwi, że podali, udało nam się strzelić trzy bramki.
Duszan, gratuluję. Setny mecz w barwach Legii. Yy, chyba zwycięstwo potrójnie smakuje dobrze, ponieważ nie dość, że właśnie twój okrągły jubileusz, to jeszcze no, odblokowaliście się.
Da się powiedzieć tak, że, że smakuje to, że było to pierwsze zwycięstwo w tym roku. Dla mnie cieszy, że też na zero, no i no, ta trzecia, lub jak to powiedzieć, trzeci raz, że, że był to mój setny mecz i wygraliśmy go właśnie. To jest takie, jest to miłe.
W ciężkich tygodniach i po tej kiepskiej serii to chyba spory kamień spadł z serca, prawda?
Na pewno troszeczkę spadł, bo liczmy się z tym, liczmy się z tym, że nie wygraliśmy pięciu czy sześciu meczów z rzędów i, i w końcu czekaliśmy na, na to upragnione zwycięstwo. Mam nadzieję, że teraz weszliśmy już na ten szlak i będziemy go jak najdłużej kontynuować.
trzy do zera wynik całkiem okazały, ale wiem, że nawet prezes Leśnodorski tweetnął, że gra nie była do końca idealna, taką jakbyście sobie wymarzyli. Czy zgodzisz się z tą opinią?
Yy, To napisał prezes, ja nie chcę podważać jego słów. Według mnie yy, cieszmy się z tego, że, że wygraliśmy trzy zero, bo za jak tym graliśmy, my strzelaliśmy, nic nie wpadało, a jak strzelał, stwarzał mniej sytuacji i strzelał z tego bramki. A dzisiaj może Podbeskidzie, tak jak tutaj słyszałem wcześniej, stworzyło więcej sytuacji, jednak my zagraliśmy na zero z tyłu, a trzy strzeliliśmy, tak? I, i to się tak naprawdę w piłce nożnej liczy.
Cieszy to, że rywale Legii, najgroźniejsi do zdobycia tytułu mistrza, też pogubili punkty w perspektywie kolejnych spotkań. To chyba dobra wiadomość.
Ja mówię, żebyśmy nie patrzyli na to do, do trzydziestej kolejki, bo i tak potem przychodzi podział punktów, więc yy, tak naprawdę to nikogo nie urządza, bo, bo jeśli jakaś drużyna sobie zrobi nawet sześć punktów przewagi, to i takiej to nic nie daje, bo wystarczy jedno potknięcie już potem yy, w fazie play-off i, i tak naprawdę jest yy, bilans taki sam, każdy ma, ma po tyle samo punktów, więc yy, drużyna, która sobie tak naprawdę zrobi dziesięć punktów przewagi, wtedy już może jakoś tak bezpiecznie patrzeć na, na tą tabelę, dlatego to jest przynajmniej nasz cel, na, przynajmniej dziesięć punktów przewagi to jest nasz cel na, na tą fazę play-off.
Trzecia bramka chyba musi cię szczególnie cieszyć. Tak próbowałeś dopieścić to, to podanie wcześniej do Orlandosa. Wcześniej się nie udało, ale to już ostatnie było naprawdę konkretne i nawet komentatorzy się rozpływali. Często trenujecie takie rozwiązania właśnie?
Czyli spójrzmy ogólnie na, na całość, po, jaki, po, po jakich akcjach zdobywamy bramki.
I, i jest ich dosyć sporo takich, takich zagrań. Cieszę się, że, że Orlando to wykończył. Jednak mówię, nikt by, nigdy by się to nie zaczęło, gdyby nie, nie podanie Tomka i można powiedzieć, że to on zaczął tą, tą całą akcję i, i dzięki temu mogliśmy, mogliśmy ją stworzyć i no już przypieczętować zwycięstwo w tym spotkaniu.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. W jednej pieśni kibice nazwisko Radowicza zastąpili nazwiskiem Kucharczyk. Czy to i teraz Kucharczyk z Saganowskim strzelają po dwie bramki? Czy to dla ciebie dodatkowa motywacja, wyróżnienie? Czy w ogóle usłyszałeś tą nową pieśń?
Czy staram się nam nie patrzeć i, i nie słuchać to, co się dzieje na, na trybunach, bo nas, piłkarzy, interesuje tylko to, co, co dzieje się na zielonej płycie, więc dopiero teraz się dowiaduję o tym. Nie wiem, może to, to forma żartu kibiców na temat tych bramek, które ja tam strzelam Panu Bogu w okno, a, a może i nie wiem, może jakaś nowa przyśpiewka, dośmiałem się, też się dowiedziałem po meczu, właśnie tak jak teraz pan tu mówi, że, że moje nazwisko śpiewali, to mówię, że jakiegoś tam placka dorzucili do, do Sagana i, i teraz będą śpiewać. Dlatego, no mówię, na razie nie przywiązuję do tego większej uwagi, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Dzięki.
Proszę.